Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim nowym kanale. Część z Was może mnie znać z kanału Szydełkiem Wyczarowane, a dzisiaj postanowiłam z-, y, utworzyć nowy kanał. E, jeszcze dokładnie nie wiem, jak będzie się nazywał, ale myślę, że może być to Klaudia w ogrodzie. Chciałabym Was dzisiaj właśnie zaprosić do mojego ogrodu. Część ogrodu widzicie za mną w tle, tam za przyczepą, to jest druga część ogrodu. A dzisiaj zapraszam Was na razie na część taką główną, e, bardziej dekoracyjną, ale również z uprawami, gdzie mam grządki podwyższone. Na razie chciałabym, abyście poznali mój ogród, jak on wygląda podczas zimy, bo dzisiaj jest dwudziestego siódmego stycznia, poniedziałek, także mamy jeszcze zimę, ale świeci pięknie słoneczko. E, także postanowiłam wykorzystać tą piękną pogodę i pokazać Wam, jak mój ogród wygląda zimową porą. Także zapraszam serdecznie. W ogrodzie możemy znaleźć jabłoń, w której jeszcze pączki nie wychodzą, ale powiem Wam, że na drugim ogrodzie zauważyłam, że róża wypuściła pączki. E, tutaj mam oczko wodne. Z drugiej strony widzę, pospadały nieco kamienie. Folia jest zniszczona po zeszłorocznym gradzie, który nawiedził Śląsk. I tutaj mamy grządki podwyższone, którymi w sezonie zajmuje się moja teściowa. Ja jej wykonuję sadzonki pod uprawy. W dali mamy maliny. Tu je posadzone bodajże pięć lat temu. Stare wykopaliśmy, posadziliśmy na nowo. E, tutaj mamy winogrona, troszeczkę bałaganu, jak to zwykle bywa. E, no i różne krzaczki. Także ogród jesienią czy też zimą nie jest zbyt piękny, ale myślę, że dzięki temu, że będę prowadzić ten nowy kanał, poznacie, jak ogród zmienia się podczas, e, pór roku. E, z tyłu domu mamy też taką część, e, dekoracyjną. E, przy płocie tam różne kwiaty rosną. No i oczywiście, e, tutaj jeden rododendron, już taki dorodny, on jest wieloletni. E, powiem Wam szczerze, że nie wiem, ile lat on ma, bo odkąd wyszłam za mąż i wprowadziłam się tutaj do mojego męża, to ten rododendron już tutaj był. A teraz zapraszam Was, e, do drugiej części ogrodu, e, którą prowadzę ja sama.
Jak widzicie, towarzyszy mi mój piesek Pixel. On na pewno będzie pojawiać się często na tym kanale, ponieważ tam, gdzie ja jestem, jest zawsze on. Częściowo tą działkę zagospodarowałam, słuchajcie. Jednak chętnie posłucham Waszych wskazówek, w jaki sposób można by było ten teren lepiej zagospodarować. W zeszłym roku tutaj w tym miejscu miałam pomidory, które, powiem Wam szczerze, nie za bardzo się utrzymały. Tutaj również mamy maliny, dwie beczki do nawadniania. Tutaj w zeszłym roku posadziłam drzewo kiwi. Troszeczkę widzę urosło, no zobaczymy, co z niego będzie, jak będzie zachowywało się w tym roku. Tutaj są winogrona, zeszłoroczne zbiory, które zostały w ogrodzie, ponieważ zima, zimy nie było, nie było, nie było, nagle przyszedł mróz i nie zdążyłam tego ogarnąć. Ale myślę, że dzięki temu, że będę to robić razem z Wami, będę bardziej zmobilizowana. Moja szklarnia, która no niestety nie wytrzymała w zeszłym roku gradu, który właśnie nawiedził Śląsk, jak to wspomniałam. Ostało się tutaj kilka por. No i co? Trzeba kupić nową folię. Widzę, że tutaj zdechło, ale może, może się jeszcze nam tutaj to obudzi. I teraz mam jeszcze tutaj rabaty. Tutaj mam taką rabatę z hortensjami. Dzisiaj właśnie byłam kupić nowe płotki. Tutaj akurat ten płotki. Chodzi mi o obrzeże. Tutaj to obrzeże zostanie. Oczywiście muszę tutaj wyplewić. Już się zaczyna fajnie robić. Nie wiem, czy jeszcze jakakolwiek zima przyjdzie, czy mróz przyjdzie. Aktualnie u mnie jest to województwo śląskie na pograniczu z Czechami. Jest dziesięć stopni dzisiaj, słuchajcie, także bardzo piękna pogoda. A tutaj mam taką rabatę z różami i do tego tutaj też są różne byliny kwiatów. I tu właśnie nie dość, że e, zniszczył mi grad moje obrzeże, no to jeszcze mąż kosiarką. I dzisiaj kupiłam drewniane obrzeże. Myślę, że w kolejnym odcinku będę z Wami go montować, także będziecie widzieć proces, jak to będzie się tutaj zmieniać. Tu widzę już jakieś cebulki wykiełkowały. Powiem Wam szczerze, że ja nawet nie pamiętam, co ja tutaj posadziłam. Wiem, że jest mnóstwo tulipanów, ale <laughs> ciekawa jestem, czy te tulipany w tym roku tutaj zakwitną.
No i czego możecie się spodziewać na tym kanale? No słuchajcie, będziemy uprawiać razem warzywa, będziemy uprawiać razem kwiaty, będziemy wspólnie pracować w ogrodzie, także jeżeli jesteście zainteresowani taką tematyką i jeżeli ten pierwszy odcinek Wam się podoba, zapraszam do pozostawienia lajka, aby mnie wspierać w tym, co robię i abym tworzyła więcej treści dla Was. Uprzedzam, że jestem też samoukiem. Ogródek w sumie prowadzę od dwóch lat, także sama wszystko sobie robię, nie kupuję już sadzonek. Edukuję się również z innych kanałów, także wiedza, którą Wy mi również przekażecie, będę ją przekazywać dalej. I mam nadzieję, że miło spędzimy wspólnie czas w ogrodzie. Pozdrawiam Was cieplutko i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!